Witajcie na kanale X2.
Moim kanale.
Udostępnijcie ten film znajomemu.
Zostawcie lajka, suba. Nagrywam popularnej grywki oczywiście Fortnite. Nie mamy za długo, ale
Mów trochę wyraźniej, Kacper, nie? Dobra.
nie ma nic znaczenia.
Lecimy, gdzie lecimy?
No gdzie lecimy?
Tam.
Okej, dobra.
Kurczę, ja tutaj na lotni maksymalnie dolecę.
Ja nie wiem. A ja sobie polecę na mojej lotni.
Ja na lotni lecę, bo ja nie dolecę. Gdzie ty jesteś?
Ja też. Ja mam kilometr.
Gdzie?
Kilometr mam.
Kilometr masz? A, bo ty tam jesteś. Kurczę, gdzieś cię widziałem. A tam jesteś.
Złoty stronie Dora, nie kupuj się
Ale chodź tam, gdzie zaznaczyłem ci.
Ej, a pamiętasz, jak wczoraj się zachowywałeś po tych kubusiach?
No weź, przestań na odcinku gadać. Bo usunę ten film i ciebie usunę ze znajomych.
O, to mam 900 metrów.
Dobra, jesteśmy w strefie. Essa. S z wami, typy.
To ja długo lecę jakoś. Nie ma sensu.
Ja lecę tam, gdzie zaznaczyłem.
No lecimy, dobra.
Dobra. Ale słaba grafika, jak tak patrzę się w kamerę.
No ja też tak mam teraz.
No, gdy nagrywam tak, to jest tragedia.
Ja też.
Ja nie wiem, czy to skrzynka, czy to namiot. Znaczy to namiot. Już teraz widzę, ale... Dobra. No ja maców nie mam. No ja chcę tu wejść, chłop.
Jakby to spauzowałem odcinek. A ile masz złoto, Dominik?
Złoto?
No, ja 118.
Leży?
No,
Nie odpowiem ci, ile mam złota, gdy mam akcję, wiesz? Bo jakiś... Ja nie mogę trafić, gdy się patrzę w kamerę. Tego typa.
Montowałem sobie odcinek, teraz będę nagrywał.
Dobra, leżysz! Oh! Najlepsza reakcja moja. Okej, gdzie jest ta snajpa? Tu. Ja mam jeszcze Apple. Ja mam jeszcze Apple'a.
Nie mówię ci, żebyś miał za dużo HP.
Nie wiem, dlaczego tutaj było tylko dwóch typów poleciało na taką znaną miejscówkę. Ale i tak były jaja u mnie. Gdzie ty jesteś?
Idę, bo nie doleciałem.
Idziesz do mnie, czy nie?
Tylko znalazłem złotą skrzynkę chyba. Nie, to szare wyszło.
Zobaczę, ile mam ammo. Nie, no mam 0.
Tam, dobra. Ja mam taktikala.
Ja też mam taktikala, no gościu, ja nawet snajpę mam.
A ile masz punktów? Bo ja 8.
Ktoś do ciebie strzelał?
Jeszcze nie strzelał.
Co?
Nie, chyba nie. Dobra.
Nie wiem, bo tak. Nie wiem, bo tak myślałem, że ktoś do ciebie strzelał. To ja się leczę, bo ja mam życia tyle już. A może tak bardziej ustawimy? Poczekajcie.
Właśnie butem.
Czekajcie, może tak jakoś inaczej ustawimy tą kamerę.
Dobra,
Tą kamerę.
cześć.
Nie wiem, ile mam życia widać, jakie mam rzeczy widać, no.
Cześć.
Boże, myślałem, że to przeciwnik, ty nie strasz mnie.
Dobra, to tutaj LX nie zdobywamy taktikala.
Ja macy zbieram, gościu. Żeby robić 360-eczki. Znaczy 90-eczki.
Teraz sobie postrzelimy.
A jeśli widzowie chcecie kolejny odcinek z tego Fortnite'a, to 10 subskrypcji, jedna subskrypcja. No i lecimy z kolejnym odcinkiem na tym kanale z Fortnite'a, bo dopiero ta seria chyba się rozkręci.
Bo niebieską broń znalazłem.
A ja znalazłem przeciwników.
Zobaczcie, jaką mam. Chyba TV Assassin's Rifle.
Co? Co to jest? Weź to wyrzuć.
No zobacz.
Ej, poczekaj, daj, wyrzuć. Pokaż.
Zobacz, tak strzela.
Ale pokaż. Aha! Dobra. To jest to.
Jest dobre?
No, prawie jak MK.
To chyba to samo coś.
No prawie to samo. Dla ciebie to wszystko jest to samo.
Ja jestem w komputerze. Dobra, na dachu znalazłem.
Ej, chichy, śmiechy, chichy, śmiechy.
Jo.
A my jesteśmy w strefie w ogóle? Tak, jesteśmy w strefie. Znaczy jesteśmy w tym. Nie w strefie, tylko w... Znaczy tak mi się wydaje, że jesteśmy, tak? No jesteśmy prawie na środku. Tutaj dopiero się typy rozkręcą.
I zostawiajcie mi łapki w górę, lajki, suby,
Tam jest MK.
bo się mój kanał się tak mojego kolegi rozkręca powoli. Pierwszy odcinek z Fortnite'a na razie, więc na razie jest spoko.
Dalsza część na moim kanale. Możecie sobie obejrzeć.
Ja sobie załatwię teraz tego.
Ty, dwóch typów mam pod sobą.
Dzięki sobie Hewa, więc załatwię sobie Hewa.
No, może ty gadasz do widzów teraz?
Tak.
To jesteś jakimś kapuścianym głąbem. Jak ty kończysz odcinek, gdy jakieś typy teraz chodzą. To ja nie wiem. Po rundzie się kończy odcinek, a nie. Zaczynasz rundę i kończysz, nie? Czekaj, bo ja tutaj... Kacper, halo.
Ja mam jakiegoś gana.
Ty w ogóle wiesz, że są jacyś przeciwnicy?
Nie wiem, a ja znalazłem ściągacz. Kartę mam.
A chodź do mnie na górę. Chodź tutaj do mnie na górę.
Tak, z kartonem był.
A jeszcze już skończyłeś odcinek?
No ja pauzuję to chwilę.
Chodź tu, chodź, chodź na tu, tu, tu.
Wróć.
Tu, tu. Tu chodź. Tu. No chodź. Chodź tu, no. Nie, no harpunem to mnie przyciągniesz, wiesz? Chodź. No i stój. Poczekaj, stój. Chłop.
O, dzięki.
<laughs> Dzięki.
Tak. No nie, to tak samo nie.
O nie, to boty! Ja uciekam.
Może to się brakuje.
Ja mam klocki. Ile jest przeciwników? 28.
Tu od... To może być winek.
No, <laughs> na pewno winek. Na odcinku to mi się zdarza raz na milion prób. Na odcinku mi się zdarza. Gościu.
Już mamy nos.
Dobra, no to stójmy koło siebie. Bo jakieś bambiki się tutaj biją.
No. Ja już mam moją najlepszą broń. Najpierw wezmę harpon. Potem zmieniam niebieską. Niebieskie bronie są dobre? O.
No gościu. To jakaś pani chce mnie...
Ściągnę tą panienkę.
To przyciągnij.
Ty Kessler, ściągniemy cię.
No! Nie, no nie wierzę, nie?
Ja wolę z nią. Ja ci pomogę. Wolę się uleczyć.
Ale że jakaś pancia się bije z botami?
No.
Czy one do ciebie strzelają?
Czekaj, tutaj.
Chyba jakaś pancia się bije z botami.
SpongeBob chyba.
No z pancią się bije z botami.
Nie. Nie, strefa.
Chłopie! Dobra, super. Jeszcze w strefie nawet nie pomoże chłop.
Jeszcze jeden HP zabiera.
Dobra, to jest po mnie. Ja już mogę kończyć odcinek. A, też po tobie. Super. Ej, nie, no dobra, widzowie. To jeśli chcecie drugi odcinek, to zostawcie pod tym odcinkiem 5 lajków w górę. I no i tego jednego tą jedną subskrypcję i nagrywam kolejny odcinek, nawet jeszcze dzisiaj, albo w kolejnym tygodniu, w sobotę czy w niedzielę, albo w piątek. I zostawcie łapkę w górę. Jeśli będzie tutaj 5 łapek w górę, tak myślę, że 5, to nagrywam kolejny odcinek z Fortnite'a, ale robimy Skybase'a. Więc pa widzowie, zostawcie tego suba, 5 lajków, no i pa.